Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja jestem Muski. Dzisiaj wyjątkowo nie ma Zanim Zagrasz, gdyż mam Wam coś bardzo ważnego do przekazania. Także prosiłbym Was o wysłuchanie tego materiału do końca, gdyż jest to dla mnie bardzo, bardzo istotna kwestia, drodzy widzowie. Otóż pewnie przyzwyczaiłem Was, że mamy trzy materiały w ciągu tygodnia, ale niestety zmieni się to na może lepsze, gorsze, zależy od perspektywy. Niestety przez dużą ilość czasu, który poświęcałem na filmy i robiłem je na szybko, nie wychodziły tak jak chciałem. Dużo pracowałem, przez co materiały były bardzo chaotyczne i niezbyt dopracowane. To wszystko zmieni się już od przyszłego tygodnia, będzie zupełnie nowa, fantastyczna jakość. Jeśli chodzi o Zanim Zagrasz, będzie co tydzień w środę. O to się nie martwcie, ten materiał zawsze będzie co najmniej raz w tygodniu. Wyjątkowo teraz pojawi się w piątek, przez to, że ten materiał, który oglądacie teraz, pojawił się dzisiaj. Oczywiście jakość tego materiału również będzie podniesiona, przynajmniej taką mam nadzieję. Jeśli chodzi o podcast z procentami, będę dobierał ciekawszy alkohol, będę dobierał ciekawsze tematy, będę dopracowywał to wszystko, zbierał więcej informacji oraz lepiej się do tego przygotuję, żeby to nie brzmiało jak zwykły tok bezsensownych informacji. Także mam nadzieję, że będzie Wam się to o wiele lepiej słuchać oraz oglądać. Piątkowe materiały, czyli popkulturowe historie, również będą pojawiać się co dwa trzy tygodnie. Materiały będą bardziej dopracowane, bardziej sensowne, troszkę dłuższe, zbiorą również więcej informacji oraz będę wypowiadał się na ciekawsze również tematy. Niestety, tak to nie będzie wyglądać, gdyż no nie mam za dużo czasu, żeby tworzyć te materiały co tydzień, bo są one wtedy niezbyt atrakcyjne wizualnie oraz w innych aspektach również mnie nie zadowalają. Czuję wtedy, że są nagrane na siłę, na szybko oraz z przymusu. Chcę, by było to robione z pasją oraz jak najlepiej Wam się oglądało te materiały, także musicie mi wybaczyć tą ogromną zmianę na moim kanale. Do tego wszystkiego zainwestowałem w Sony Vegas dziewiętnaście Steam Edition, gdyż teraz mamy promocję na Steamie i kupiłem sobie to na lekkiej obniżce. Mam nadzieję, że dzięki temu materiały będą o wiele lepsze i nie będzie już żadnych błędów czy innych glitchy, które czasem jednak pojawiały się w moich filmach, za co Was serdecznie przepraszam i obiecuję, że więcej nic takiego się już nie pojawi na kanale. Mikrofon również teraz będzie w tym miejscu, gdyż jest o wiele lepsza jakość audio. Mam nadzieję, że Wam on nie przeszkadza i jakoś go przeżyjecie. Cóż, drodzy widzowie, to będzie już na tyle, także dziękuję Wam, że obejrzeliście materiał i wysłuchaliście mnie do końca. Mam nadzieję, że pomimo wszystko zostaniecie i mnie nie opuścicie i będziecie wyczekiwać na fantastyczne, nowej jakości materiały. Pamiętajcie o tym, aby zostawić kciuka w górę, gdyż to niesamowicie mnie motywuje oraz rozwija mój kanał. Jeśli nie subskrybujecie, zróbcie to oraz walnijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych materiałów na kanale, w tym materiałów o Wiedźminie czy Nowym Gothicu. A więc to na tyle. Ja się będę z wami żegnał, także do widzenia, do zobaczenia i cześć. Czołem! Panie i panowie, do zobaczenia w innych materiałach.